Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, no i w tym odcinku oczywiście już na dobre rozpoczynamy drugi sezon w karierze Ipswich Town już dzisiaj. No zaczniemy tak naprawdę walczyć w lidze, więc co, no nie przedłużam. Proszę bardzo, tutaj jeszcze transfer Błabo chyba, tak, za 500 tysięcy, no taki tam wiecie, nieistotny ruch, aczkolwiek akurat się to wyświetliło i zaczynamy dzisiejszy odcinek od meczu z Manchesterem City, co jest naprawdę, naprawdę ciężkim wyzwaniem. Jeżeli chodzi o transfery, no to tak naprawdę oprócz tego szrotu, który nadal u nas gnije, no to nie zamierzam robić nic, więc myślę, że tutaj już na spokojnie to okienko zakończymy bez żadnych transferów. Taki jest cel, żeby tutaj nie zmieniać tego składu jakoś diametralnie, a więc na spokojnie zmierzamy sobie do meczu z Manchesterem City i jeżeli jakiś ruch się trafi, no to właśnie zawodnik mało istotny typu Ndaba czy Bagot. Czemu Chalobah jest zmęczony, to mi się nie podoba. Co do składu, no to oczywiście wychodzimy z standardową podstawową jedenastką. Szansy swojej Kelleher jeszcze nie dostanie, on czeka. Kelleher cały czas czekać będzie, znaczy cały czas, no dopiero co przyszedł. Natomiast no dostawać swoje szanse będzie, ale jeszcze nie teraz. Myślę, że w ciągu najbliższych 5 spotkań swoją pierwszą szansę dostanie, aczkolwiek nie obiecuję. Ten mecz oczywiście no nie będzie łatwy. De Bruyne, Boże, De Bruyne, no De Bruyne tak, ale De Jong nowym zawodnikiem, Robertson jakiś, Di Lorenzo. Zobaczmy, jak sobie poradzimy z chyba mistrzem Anglii z poprzedniego sezonu, Manchester City versus Ipswich, a właściwie na odwrót, wygrywamy 2-0, więc Nketiah i Maitland-Niles z golami, super. No i tutaj widzę, że wszedł Tuanzebe, Kadioglu dobry mecz. Fajnie zagrał w sumie też Phillips, Brownhill średnio, ale Phillips naprawdę na plus. Z zespołem, z którego jest wypożyczony, poradził sobie genialnie. Naprawdę musiał tam mocno, mocno dbać o ten środek pola. Proszę bardzo, mecz pucharowy, no to w sumie szansę swoją dostanie już teraz. Oczywiście Kelleher. Skoro gramy w pucharze, no to myślę, że to jest idealna szansa właśnie dla tego oto zawodnika. Czemu oni są tacy zmęczeni? To mnie trochę dziwi. Wejdzie też oczywiście... Gdzie jest Tuanzebe? Czemu Tuanzebe jest taki zmęczony? Co tu się dzieje z kondycjami? Nie czaję tego totalnie. Myślę, że to może być lekki problem w tym roku. Aczkolwiek no trzeba będzie jakoś przez to przebrnąć. Carabao Cup nie jest istotne. Istotniejsze jest FA Cup, natomiast fajnie byłoby tą pierwszą rundę przejść. Zobaczmy. Nottingham versus Ipswich. No i po karnych udaje się wygrać. W standardowym czasie 0-0, natomiast w karnych wygrywamy i oczywiście meldujemy się w kolejnej rundzie, mimo że już w pierwszej trafiliśmy na zespół z Premier League. Teraz mecz z West Hamem. No i tutaj mam nadzieję, że z kondycjami będzie lepiej.
Sprawdźmy to. Jest lepiej, natomiast nie jest idealnie. Oczywiście wraca Chalobah, wraca też Kalvin Phillips, no i tutaj jeszcze fajnie byłoby zobaczyć Tuanzebe, Zendehasa i wraca oczywiście do składu Navas, który nadal będzie grać. Chociaż Kelleher zachował właśnie pierwsze czyste konto, więc to też plus dla niego. No ale zobaczmy, West Ham versus Ipswich, jak sobie poradzimy z młotami na wyjeździe. 1-1, to jest dobry wynik. To jest dobry wynik, remis na wyjeździe z West Hamem to jest jak najbardziej zadowalający wynik. Navas 6-2 ocena, musimy to mocno obserwować. Nketiah z golem to jest mega istotne, no bo to jest nasz napastnik. To jest napastnik, który liczę, że będzie mega bramkostrzelny. Co do tego okna transferowego, no to w sumie nie wiem, czy tego nie skipnę, bo tak naprawdę wydaje mi się, że ci, co mieli odejść, to już odeszli, a jeżeli taki Ndaba nie odchodzi, to znaczy, że on już nie odejdzie. Więc najwyżej się go sprzeda po oknie, no ale teraz skipuję to. Dominik Kotarski, nazwisko mega mocno polskie, natomiast pochodzi on z Chorwacji i widziałem, że przeszedł za 14 milionów do jakiegoś tam klubu, do Evertonu, dobrze widziałem? Możliwe. Dobra, Bagot, no może poza okienkiem oni odejdą, natomiast ta dwójka zostaje. Ile mamy kasy? To jest w ogóle mega istotne, może nie mega, ale ważne. 12 baniek, więc teoretycznie coś tam zimą możemy zadziałać, jak najbardziej. Może się uda kogoś sprzedać i będziemy mieć koło 15 milionów i jest na to szansa. Być może jakaś kasa z pucharu, jak najbardziej może to wchodzić w grę. Mocno zmęczony Chalobah, ale wydaje mi się, że jeszcze jeden mecz da radę zagrać. Natomiast co do reszty składu, no to w sumie jest ok, nic tutaj nie zmieniam. Możemy do meczu przechodzić. Więc przechodzimy do meczu. Everton. Nketiah 80 overalla już, Tresor 7-9, no coraz lepiej wygląda ten skład. Bardzo mnie cieszy, że Chaplin tutaj wygląda fajnie. W ogóle tak patrzę, że to jest drugi sezon, a my praktycznie mamy zmienioną całą jedenastkę. No ale wiecie, no my byliśmy drużyną na poziomie Championship, więc nie ma się co dziwić. Wygrywamy 2-1. Basej z golem, do tego gola dołożył znowu Nketiah. Naprawdę, naprawdę Nketiah zaskakuje. Mega bramkostrzelny jest w tym sezonie. Keylor Navas 7-2 ocena. Dobry mecz między innymi też Ilinga Juniora 7-8. No i fajnie, że tutaj zmiany sporo, że zmian sporo, że daliśmy szansę innym zawodnikom, jak najbardziej dla plus dla naszego asystenta. No i teraz będziemy grać z Crystal Palace, które oczywiście, jak widzicie, ma 0 punktów. My aktualnie na miejscu 8, ale dobrze wiemy, że ostatni sezon też zaczęliśmy dobrze, a potem było średnio. No a potem się znowu odbiliśmy. Slicker miałby odejść, aczkolwiek nie chcę mi się negocjować, jeżeli oni dają jakiegoś 40-latka 63 overalla. Także no trudno. Po tym meczu powinien być fajnie wypoczęty w ogóle Chalobah, który właśnie często jest zmęczony. Hirst tutaj kolejna oferta, ale on zostaje. Mimo że grać nie będzie dużo, no to się przyda. To samo Burns. No a my właśnie teraz gramy z tym Crystal Palace. Skład w sumie zostawiamy jak jest.
Ja mam nadzieję, że ten Bassey będzie się dosyć szybko rozwijać, bo tak jak patrzę, to overallowo jest on najgorszy w tym składzie, aczkolwiek ja naprawdę wierzę w jego rozwój. No i też nie ukrywam, że w grę zawsze wchodzi na przykład danie szansy Tuanzebe. Tuanzebe też będzie dostawać szansę, on też musi grać i tak naprawdę będą oni rywalizować ze sobą, a Chambers będzie takim głębszym rezerwowym, który mam nadzieję, że nie będzie mocno marudzić. No i też w sumie nie powiedziane, że taki Tuanzebe zostanie w zespole. Być może odejdzie, być może wtedy kupimy kogoś innego i Bassey będzie rywalizować z kimś lepszym. Zobaczymy. Co do składu Crystal Palace, no to z nowych twarzy widzę, że jest tutaj jakiś napastnik, Ola Adebomi, nie wiem, czy tutaj gra. Jakiś Adaramola, też chyba nowa twarz. No spoko, no spoko. Ten skład naprawdę nie robi szału, nawet patrząc na średnią ocenę. Ostatnie 5 meczów to porażki, więc wydaje mi się, że no nie powinniśmy tego przegrać, aczkolwiek zobaczmy. No 2-2, niestety, ale to są pierwsze punkty dla Crystal Palace. Tresor z czerwoną kartką, to jest zła informacja, to jest zły mecz Tresora, to jest naprawdę słaby mecz naszego skrzydłowego, ale Brownhill i Phillips z golami. Iling Junior ponownie fajnie w porównaniu do reszty. Wszedł Bassey, wszedł Baker właściwie. No dobra. No dobrze, dobrze, dobrze. Jak to wygląda w tabeli aktualnie? Jesteśmy na miejscu 8, okej. I teraz mecz z Newcastle. Newcastle, które ma mecz mniej. Potem mecz pucharowy z Tottenhamem i ten mecz na pewno dostanie szansę tam Kelleher. Dobra, tutaj Zendejas wlatuje i Iling Junior oczywiście. No i tutaj Bassey i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Maitland Niles serio dobrze się rozwija, bardzo mnie to cieszy, ale nie dziwię się, no dynamiczny potencjał u niego mega mocno działa z tego powodu, że on miał naprawdę rewelacyjny poprzedni sezon. On miał naprawdę dobre liczby, więc dynamiczny potencjał mega mocno go pcha w górę i to jest całkowicie normalne. Tutaj widzę, że Chavez, widzę, że Hayden, nowa twarz, Simon na prawej obronie, Thomas jakiś, Mario Rui, naprawdę sporo zmian jak na Newcastle i to nie są jakieś mega wybitne zmiany, więc można to wykorzystać. Zobaczmy, u siebie. No niestety nie, Parkinson oraz Bruno Gonçalves, a Zendejas z czerwoną kartką. Co robią nasi skrzydłowi? To mnie mega, mega zaskakuje i dziwi, że nasi skrzydłowi po raz kolejny zdobywają czerwoną kartkę. Jest to dziwne. W Carabao Cup trafiamy na jakichś w ogóle mega mocnych rywali. Mogliśmy trafić na czwarto, trzecioligowca, a trafiamy na zespoły z Premier League, w tym oczywiście Spurs. Tutaj zagramy w ten sposób. Troszkę odpoczniemy. No bo od razu potem gramy mecz ligowy, więc ja wolę tutaj przegrać, ale za to wygrać kolejny mecz. A więc tak, Murillo oraz Baker. Dawaj, Mitchell Baker, cyk. I tutaj oczywiście zagra Kelleher. No i oczywiście jeszcze jakieś zmiany na ławeczce, żeby zawodnicy byli świeżi.
No i oczywiście uprzedzając wasze pytania, czemu robię zmianę tutaj, a nie tam, bo tak jestem przyzwyczajony, bo tak jest mi wygodniej i tyle. Przechodzimy do meczu bez jakiejś większej napinki, jestem w stanie tutaj zaakceptować porażkę. Wow! <laughs> Wygrywamy 3-0, to jest ostatnia rzecz, której bym się spodziewał w tym meczu. Natomiast to jest serio dobra informacja. Awansujemy jeszcze dalej w Carabao Cup, no i być może teraz nareszcie trafimy na kogoś słabszego. Małe cięcie, bo pies zaczął szczekać, natomiast myślę, że tutaj warto zwrócić uwagę na tego pana. Lucas Milligan naprawdę dobrze się rozwija, trzeba mieć na niego oko, a jak już rozmawiamy o szkółce seniorów, no to chyba przydałoby się jakiegoś skauta zatrudnić. Właściwie skauta no oczywiście mamy, ale przydałoby się kogoś lepszego mieć. Natomiast 4 milionów nie chcę wydawać, a ci panowie są za słabi, więc poczekamy jeszcze i po prostu sprawdzimy sobie to za parę dni. Gramy teraz z Liverpoolem, to również nie będzie łatwy mecz. My na miejscu 12 i to jest jak najbardziej zadowalający wynik. Dobra. Zmiana oczywiście. Nketiah, Tresor, tutaj oczywiście Brownhill oraz Phillips. Czy oni są? Tak, oni są obaj prawonożni. Proszę bardzo, rozwinął się Bassi do 77, bardzo dobrze. No i oczywiście Kelleher, chociaż Kelleher wygrał się właśnie 3-0. Kelleher zagra z Liverpoolem, to jest jego były zespół, mam nadzieję, że doceni, że dostaje szansę akurat przeciwko Liverpoolowi. Serio, daje mu się jakby tak troszkę zemścić, może nie tyle co zemścić, ale pokazać się właśnie na tle byłego zespołu. Kumas jakiś na ataku, na lewej obronie Beck. Spójrzcie w prawym dolnym rogu nad moją kamerką, jak wygląda ocena ataku, to jest mega dziwne. Przechodzimy do meczu. No i zobaczmy, trzeba wykorzystać brak dobrego napastnika Liverpoolu i ten mecz wygrać. 1-1, to jest dobry wynik. Dobry mecz Kellehera, 6,6, jak najbardziej. Zagrał lepiej niż Alisson Becker, proszę bardzo, to jest ciekawostka. Zendejas wszedł, Morsi też, Tuanzebe, Brownhill z golem. No i to jest mega istotny punkt, bo z takimi rywalami, no naprawdę, to jest szacun dla nas, że my potrafimy się właśnie postawić Liverpoolowi. Znaleziono członka personelu właśnie, to też przydałoby się sprawdzić. Strategia zespołu, zobaczmy, czy tutaj możemy jakiegoś fajnego trenera zatrudnić, chociażby na obronę. Sloty są wolne i zobaczmy, no ten pan wygląda fajnie, więc go bierzemy, Ford. I teraz zobaczmy, czy ktoś do pomocy jest. No ewentualnie ten pan, weźmiemy sobie go, wygląda spoko. I w sumie, czekajcie, tam był jeszcze... Dobra, czy był ktoś pięciogwiazdkowy? To jest też ważne w sumie. Nie, same 4 gwiazdki, no dobra, no to póki co to tyle. I myślę, że może już być jakiś nowy scout, którego możemy zatrudnić. Zobaczmy, czy ktoś tutaj się wyróżnia. No nie, szukam kogoś za, wiecie, 2 miliony, milion coś, coś w tym stylu, bo 4 to jest trochę za dużo, musimy zostawić kasę na następne okno. Kurczę, no co jest z tym Hirsem, czemu on cały czas dostaje oferty? Wkurza mnie już to.
My teraz gramy z Norwich, to jest oczywiście Beniaminek, który ma 2 punkty mniej niż my i tak naprawdę no fajnie byłoby z nimi wygrać. Kurczę, ten Chalobah, jaką on ma kondycję? 74, no faktycznie, no wygląda ona słabo ta kondycja i chyba trzeba będzie mu zmienić plan rozwoju. Wraca do bramki Navas, bo on musi grać mimo wszystko. Chociaż widzę, że tam już mały, mały plus mu został, w sensie myślałem, że będzie większego plusa mieć. Jeszcze Barks sobie zejdzie i wejdzie Luongo. Dobra, wiecie co? Przydałoby się zrobić jedną rzecz, a mianowicie strategia, plan treningowy. I tutaj tak, Chalobah, a, bo tu miałeś skupienie na szkoleniu, no to się nie dziwię. Czy tutaj jeszcze u kogoś jest coś nie tak? Zendejas, nie no, chyba jest ok. Chyba jest ok. U Navasa, myślicie? Skupienie? Dobra, zostawmy na zrównoważony, najwyżej się to zmieni za parę dni, za parę tygodni może. Okej, skład Ipswich, znaczy Norwich. W sumie nie wiem, czy się zmienił, bo nie znam ich składu, aczkolwiek patrząc na koszulki, no to jakoś mocno się nie zmienił. Ten mecz oczywiście ponownie szybka symulacja. 4-2, no dwa gole stracone przez Navasa. No i to widać, przecież nie no, ocena naprawdę dobra, 7-1, więc to musiało być gole, które nie miał co z nimi zrobić. Nketiah z dubletem. Wow, serio wow. Do tego Brownhill, kolejna bramka, Chaplin, wszedł Tuanzebe, Chambers, Baker, więc zmiany w obronie po raz kolejny. No i dobry mecz, między innymi też Tresora, a także nie najgorszy mecz Ilinga Juniora. Okej, radzimy sobie rewelacyjnie. 8. miejsce w lidze. Tak naprawdę to walczymy póki co o europejskie puchary. Oczywiście będzie to ultra ciężkie zachować taką formę, no bo pewnie pod nami są jakieś mega mocne marki, mega mocne zespoły, aczkolwiek no zobaczymy. Baker za mało gra, Baker właściwie. Murillo to samo, natomiast no spodziewam się tego, że oni będą mogli ich odwołać. Natomiast jesteśmy na to przygotowani, mamy pieniądze i w razie czego możemy kupić jakiegoś bocznego obrońcę. Ale i tak, mega mi się podoba, nie wiem jak wam, ale mega mi się podoba, że ten skład mimo wszystko po części opieramy na zawodnikach wypożyczonych. Uważam, że ma to swój smaczek, no i właśnie obecność takiego Phillipsa w składzie naprawdę sporo daje. No i to samo właśnie między innymi ten wcześniej wspomniany Baker czy też Murillo. Dobra, no i o ile ten Murillo mógłby odejść, tak Baker fajnie byłoby, jakby został, bo ma dosyć duży overall. No co? Myślę, że tym składem możemy wychodzić na kolejny mecz. Chciałem dać szansę Kelleherowi, ale jeszcze zagra sobie Navas, no bo i tak dobrze sobie radzi, więc nie chcę go karać za dobrą grę, to byłoby dziwne. No ale dobra, Brentford Ipswich. Wygrywamy 3-1, Nketiah, Nketiah i Chaplin. No ten duet jest naprawdę wspaniały, do tego wszedł Zendejas, wszedł Bassey, a także Chambers. No i ponownie dobry mecz Keylora Navasa, więc nie dziwcie się, że on gra, skoro gra naprawdę dobrze. A Kelleher dostaje swoje szanse. Kelleher ma te szanse, gra i zaraz pewnie zagra jeszcze raz. Właśnie, tego skauta trzeba sprawdzić. I tak, w najbliższym meczu, to jest mecz Premier League, więc oczywiście gramy podstawą i wraca Bassey, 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 Bassey. Hej. Dobra, no i Kelleher.
Okej, git. I zróbmy jeszcze jedną rzecz, bo Kelleher zagra dwa mecze pod rząd, a więc plan treningowy dla Navasa, żeby Navas był gotowy na mecz jeszcze jeden następny. Skupienie na szkoleniu. I teraz tak. Z West Bromwich zagra oczywiście Kelleher, mecz pucharowy zagra Kelleher, a następny mecz zagra oczywiście Navas. A więc symulujemy u siebie. No i 3-1, 89 minuta, jeszcze gola pakuje West Bromwich. Natomiast wygrywamy ten mecz, Iling Junior, Tres oraz Chaplin z kolejnym golem, Tuanzebe, Baker oraz Chambers weszli. No naprawdę sporo tych zmian w obronie robimy, ale dosyć dobrze to wychodzi, więc jak najbardziej na plus. Cieszy mnie to zwycięstwo, bo to jest zwycięstwo w lidze, te zwycięstwa, te mecze są najważniejsze. No a teraz mecz 1/8 finału z Carabao Cup, w Carabao Cup z Southampton. No i tutaj oczywiście zmiany, wejdzie Burns, wejdzie też Zendejas, wejdzie Hirst. Tutaj też chciałbym zobaczyć Luongo albo Morsiego. W sumie niech zagra Luongo, skoro jeszcze się rozwija, ale Morsi też zagra, why not? Tutaj dostanie szansę Tuanzebe, no nie, Tuanzebe jest zmęczony, ale kurde, no wolę, żeby był zmęczony Tuanzebe niż Chalobah. No i tutaj zagra sobie na nie swojej stronie do końca, ale Baker, mam nadzieję, że da radę. Chociaż Kadioglu teoretycznie może grać na tej stronie, bo widzę, że jest prawonożny, więc on sobie zagra. I robimy coś takiego, żeby nie byli zmęczeni ci ważni zawodnicy. No i przechodzimy do meczu z Southampton. Fajnie byłoby tutaj wygrać, nie będzie to łatwe, bo Southampton to jest mocny zespół. Alcaraz na ataku wygląda naprawdę cudownie. Ten Bella Kotchap też jest do wyjęcia. Zobaczmy, u siebie 2-1. Jesteśmy w ćwierćfinale Carabao Cup. Hirst z golem, Chaplin z golem. No ten Chaplin to jest niesamowity. Ten gościu zasługuje na opaskę kapitańską jak nikt po prostu. Naprawdę, nie zamierzam mu tej opaski odbierać. I w ogóle składu, miejsca w pierwszym składzie mu odbierać, bo on naprawdę radzi sobie w naszym zespole doskonale. No i na ten mecz wraca oczywiście Keylor Navas, który jest, jak widzicie, gotowy, więc zadbałem o to, więc wyszło to doskonale. Lekko podmęczony skład, aczkolwiek powinniśmy dać radę, no bo oczywiście przyrotowaliśmy i to, jak widzicie, się mocno, mocno opłaca. No dobra. Zendejas i tak. I jeszcze, zanim przejdziemy do meczu z Arsenalem, to oczywiście sztab szkółki juniorów. I czy jest tutaj ktoś ciekawy? Proszę bardzo, za 2 miliony ziomeczek z Anglii, ja sobie go biorę i mamy w tym momencie tego pana i wysyłamy go do... Wiecie co? Wyślijmy go do Irlandii. Kelleher będzie mieć kolegę. Szanse na dobrego zawodnika są takie same w tych państwach, Anglia a Irlandia, więc w sumie tego ziomeczka też wyślemy do Anglii na 3 miesiące, bo nie chce mi się aż tak długo Aż tak długo sprawdzać dwóch scoutów. Widzę, że kamerka się zacięła, piękną minę mam. O, proszę bardzo, wszystko wróciło do normy. No i teraz mecz z Arsenalem, który ma zaledwie 4 punkty więcej niż my. Aczkolwiek no tutaj myślę, że może być naprawdę ciężko. Darwin Núñez w Arsenalu, skład przepotężny. Willy Orban, do tego Hakimi. Serio, naprawdę mocny skład, aczkolwiek ten środek pola nie robi szału, więc być może tam mamy jakąś szansę. Zobaczmy, w tym meczu wygrywamy, Nketiah z dubletem, proszę bardzo, Nketiah, Eddie Nketiah strzela dublet swojemu byłemu zespołowi. Keylor Navas naprawdę dobry mecz, serio, mimo że on jest naprawdę już wiekowy, na niego można liczyć, serio, to jest bramkarz topowy, a my radzimy sobie wręcz genialnie i wiem, prędzej czy później przyjdzie jakieś załamanie formy, aczkolwiek póki co ono nie przychodzi, póki co radzimy sobie serio dobrze, więc oczywiście mega się cieszę. Bagot oczywiście dostaje kolejną ofertę i on tych ofert dostaje pierdyliard, ale on nie chce odejść, mimo tego, że u nas wcale jakoś dużo nie zarabia, więc totalnie się dziwię, czemu on aż tak bardzo się tego zespołu trzyma, mimo że nie dostał tutaj jeszcze żadnej szansy. Gramy ze Spurs teraz. Co do składu, no to swoją szansę dostanie Kajomin Kelleher, bo ostatnio z Liverpoolem dał radę, więc wierzę, że w tym meczu też da radę. Tutaj robimy taką zmianę sobie i wejdzie też Luongo i jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić, a mianowicie wejść w zespół oraz posprawdzać plany rozwoju i kontrakty. Keylorowi Navasowi kończy się kontrakt i on kończy karierę po tym sezonie, więc idealnie zastąpiliśmy go Kelleherem. Calvin Phillips, fajnie byłoby go wykupić, aczkolwiek to nie wchodzi w grę, ponieważ daliśmy jakąś absurdalną kwotę wykupu, więc w ogóle bez szans. Trzeba będzie to zrobić po sezonie. Z Barnesem nie możemy przedłużyć, bo on chce odejść. Chalobah jest za drogi póki co, ale dobra, nie mieliśmy tego, mieliśmy robić plany rozwoju, więc tak, zrównoważymy Kelleher, to trzeba zmienić. Zmieniamy, chociaż nie, no to jest najkrótsze, więc zostawmy to. Basi, to jak najbardziej również trzeba zmienić. Na 4 tygodnie idealnie, dużo krócej. Cyk, Kadioglu też koniecznie to zmieniamy. Proszę bardzo, na 4 tygodnie również idealnie to wszystko wygląda. Calvin Phillips oczywiście też 29 tygodni, proszę. No i jeszcze paru graczy, między innymi Baker, Baker właściwie, też Murillo, aczkolwiek tutaj właśnie pracuj coś w obronie, tu musisz popracować, Baker, bo naprawdę to jest jedna z twoich wad. Murillo 16 tygodni, duża zmiana również, kilkukrotnie krócej. Chambers oczywiście zmieniamy też. Czy on coś grał? Nie, grał, Chambers gra cały czas, nie? W sensie cały czas z ławeczki wchodzi, dokładnie, super. To akurat wyszło. I to chyba wszystko. Iling Junior zmiana na prawe skrzydełko, perfekcyjnie. 80 overalla już, ja pierdzielę, jak wywalił do przodu, można powiedzieć. Troszkę brzydko.
Jak wyglądają statystyki, jak już tu jesteśmy? Zobaczmy sobie. Navas 6,60, Kelleher 7,28. Co prawda więcej grał w Carabao, natomiast i tak naprawdę szacun. Meczów troszkę mniej, ale grają obaj i myślę, że są zadowoleni, tak jest. Baker gra i troszkę dziwne, że gra za mało według Atalanty. Kadioglu całkiem spoko, 3 asysty już. Chambers ławeczki tutaj się pokazuje. Chalobah troszkę słabo. Lepiej Tuanzebe już sobie radzi, no i jeszcze lepiej radzi sobie Calvin Bassey, więc naprawdę Calvin tutaj szacun. Maitland-Niles, kolejny dobry sezon widzę, że się zapowiada. Clark naprawdę dużo gra w Brentford, już plus 2 do overalla, więc jeżeli odejdzie oczywiście Murillo, no to mamy zastępcę. Idealny ruch. Morsi, zmiennik, spoko. Luongo nawet radzi sobie lepiej. Brownhill 3 gole. Phillips troszkę gorzej, ale nie ma goli, więc dlatego gorzej. No i tutaj naprawdę genialne statystyki Mike'a Tresora, 2 gole, 5 asyst, Chaplin 4 gole. I on się serio dobrze rozwija, to mnie w ogóle zaskakuje. Zendejas średnio, dlatego też dużo nie gra. Iling Junior 13 spotkań, 2 gole, 3 asysty, gorzej niż Tresor, aczkolwiek i tak zadowalająco. No i Nketiah to jest MVP tego sezonu póki co. Serio, sporo goli. Ej, co jest? Spurs jest na 18 miejscu w tabeli. Co jest z ich składem? Ich skład jest w miarę normalny, w sensie serio, no 82, 82, 81, ale ostatnie 5 spotkań to 3 remisy i 2 porażki, no to jest szok. Wykorzystajmy, że są w słabym momencie i wygrajmy ten mecz, póki można. Wygrywamy 1-0, Maitland-Niles, mimo tego, że Spurs atakowało, no to Kelleher grał wręcz idealnie, wręcz perfekcyjnie, 9, 8-1 ocena, Maitland-Niles 9-4, no gościu jest serio znakomity, Kelleher to jest naprawdę kozak i myślę, że powoli, powoli staje się podstawowym bramkarzem, no bo radzi sobie lepiej niż Navas, więc trzeba go docenić. Oczywiście Navas nadal będzie grać, to nie jest tak, że ja odbieram mu totalnie występy. Bagot nareszcie odchodzi, nareszcie dostał ofertę, którą przyjmuje z Pendiksporu, czy jakoś tam, jak to tam jest. Nie interesuje mnie to, interesuje mnie najbliższy mecz z Brighton, który wcale nie będzie taki łatwy, no bo Brighton to jest oczywiście ceniona marka, aczkolwiek w tym sezonie tych punktów dużo nie uzbierali, bo zaledwie punktów jest tam 12, z tego co widziałem. Tak, dwa razy mniej punktów niż my, my na miejscu siódmym radzimy sobie cudownie. Serio, cudownie sobie radzimy. Ten skład jest idealnie skomponowany i tak z ciekawości, zobaczmy, czy mamy ofertę pracy z Manchester United. No jest oferta z pracy z Manchester United, aczkolwiek no przejście do Manchester United teraz nie miałoby sensu. Skoro United radzi sobie tak dobrze, to czemu mielibyśmy do nich odchodzić? A ja nie chcę odejść do żadnego innego zespołu z Anglii, dopóki nie przejdę do Manchester United. Aczkolwiek muszę się bliżej zapoznać z karierą McKenny, no bo może grał jeszcze w innym klubie angielskim, więc ewentualnie tam moglibyśmy przejść, aczkolwiek nie wiem, muszę to sprawdzić. Aczkolwiek to między odcinkami. Hackney, a tak, to sami zawodnicy, którzy tutaj grali, więc spoko. Zobaczmy, na wyjeździe z Brighton Zwycięstwo. Zwycięstwo i kolejny dobry mecz Kellehera. Irlandczyk jest zarąbistym bramkarzem. Brownhill i Chaplin z kolejnym golem. No ta dwójka jest serio bramkostrzelna, jak na pomocników, a zwłaszcza Brownhill, bo on jest jeszcze SPD. Chaplin strzela więcej, ale jest ofensywnym bardziej, wiadomo. Ostatni mecz w tym odcinku to będzie mecz z Wolves. No tutaj Ipswich, zarząd Ipswich chce przedłużyć kontrakt z Barnesem, ale oni nie zdają sobie sprawy z tego, że Barnes tego kontraktu nie chce przedłużyć, więc to w ogóle nie leży w moich rękach, no bo skoro on chce odejść, no to muszę mu na to pozwolić. My teraz gramy oczywiście z Wolves i ja musiał w tym meczu dać szansę Tuanzebe, mimo że Basi mega mocno się rozwinął, już +2, więc serio za to trzeba go pochwalić. Dobra, okej. Przechodzimy do meczu z Wolves i to jest ostatni mecz w tym odcinku. Proszę bardzo, Carlos Soler, do tego Lindelof, Santiago Bueno, ale on tutaj w sumie grał już. Okej, zobaczmy, jak nam pójdzie w meczu z Wolverhampton z Wilkami. No i mamy 3-2. Nketiah, Chaplin znowu. No i Chaplin z dubletem. Jezus, słuchajcie, jak robicie karierę w Anglii, to bierzcie tego ziomka w ciemno. On jest niesamowity. Zobaczcie, ile goli on strzela. Co prawda tutaj widzę, że Kelleher 6,5, aczkolwiek to i tak jest ocena dobra, lepsza chyba niż średnia ocena Navasa. Jestem mega zadowolony z tego, jak nam idzie. Zresztą, no kto by nie był. Idzie nam tak dobrze, że serio byłbym głupi, gdybym nie był zadowolony. Dobra, tutaj oczywiście nikogo ciekawego, jak widzieliście sami, ale może w Irlandii? No nie, w Irlandii jest jeszcze gorzej, ale spokojnie, dajemy czas, dajemy czas i a nuż ktoś w końcu dobry się trafi. My aktualnie kończymy ten odcinek na 5. miejscu w tabeli. Jest to wynik Leicester City na pierwszym miejscu. Co jest? 3 porażki i 0 remisów, 12 zwycięstw. No Leicester City chyba chce ponowić, chyba chce, tak, ponowić, nie? Tak się to można powiedzieć, ponowić swój sukces sprzed paru lat i wygrać Premier League. No to byłaby duża niespodzianka. W ogóle zobaczcie, ile jest niespodzianek. Leeds na 8, Ipswich na 5, Leicester na pierwszym. Serio, Premier League w tym roku jest mega ciekawe. Tak samo wydaje mi się, że ten odcinek był ciekawy. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę i widzimy się za parę dni. Siemano.